Hejka, tu ThrashingMad, witam i zapraszam na krótki filmik informacyjny. No, jakiś czas temu mój kanał pokonał pewien kamień milowy, a więc liczbę 1000 widzów. Tak więc z tego powodu chciałbym bardzo serdecznie wszystkim podziękować. No, bardzo się cieszę, że podobają Wam się moje produkcje. Mam nadzieję, że w przyszłości jakość jeszcze bardziej wzrośnie. No, na pewno jest spora poprawa pomiędzy moimi pierwszymi filmikami z początku tego roku, kiedy zaczynałem nagrywać, a tymi, które w tej chwili produkuję. Mam więc nadzieję, że będzie tylko lepiej. Postaram się też wrzucać nieco więcej filmów, tak aby zawsze było to te minimum 2-3 filmy na tydzień. No jeszcze się zastanawiam nad tym, ale być może wprowadzę jakiegoś rodzaju grafik, czyli konkretne dni tygodnia, w których będę wrzucał filmiki. Ok, teraz co do planów na przyszłość. No to tak, co do Kerbal Space Program, to niestety muszę przyznać, że troszkę już się wypaliłem. No ciężko po prostu na okrągło ciągle nagrywać to samo. I wydaje mi się, że ten brak entuzjazmu przekłada się nieco na jakość filmików. Tak więc mam nadzieję, że zrozumiecie, jeśli zrobię sobie krótką przerwę od tego tytułu. Nie zamierzam dalej kontynuować trybu kariery w takiej postaci jak ostatnio, no bo tak szczerze mówiąc, tryb ten nie jest jeszcze za bardzo dopracowany. No bo eksperymenty są dość powtarzalne, a bez aspektu ekonomicznego i przy możliwości spamowania transmisji, no nie jest to tak naprawdę zbyt duże wyzwanie. Poza tym na YouTube pełno jest tego typu gameplay właśnie z tego trybu. Tak więc myślę, że wrócę do mojej sandboxowej serii w poprzednim stylu, która chyba wydaje mi się, że była nieco bardziej unikatowa. No i wskazuje na to też chyba oglądalność, ponieważ odcinki z trybu kariery no cieszą się mniejszą popularnością i przyniosły mi dość sporą utratę widzów. Tak więc zrobię sobie gdzieś tak dwutygodniową przerwę od KSP i po tym czasie z podładowanymi bateriami wracam do nagrywania serii głównej. No poza tym, co się tyczy planów na przyszłość, to planuję dodać jakieś nowe tytuły, no żeby była nieco większa różnorodność. I na tą chwilę rozważam kilka tytułów. Pierwszym z nich jest King of Dragon Pass. Ci z Was, którzy są użytkownikami forum Way of War, no mogli natknąć się na interaktywny After Action Report właśnie z tej gry, który swego czasu prowadziłem. No i był on dość popularny. No, gra ta to połączenie RPG i strategii, no i jest naprawdę osadzona w bardzo fascynującym i ciekawym settingu fantasy. Każda rozgrywka jest niepowtarzalna i no naprawdę muszę przyznać, że potrafi wykreować fascynujące, bardzo wciągające historie. Tak więc to by była pierwsza opcja. Kolejny tytuł, który rozważam, to RimWorld. Gra obecnie jest w fazie alfa, jeszcze nie została ukończona. No i przypomina ona nieco Dwarf Fortress. Po prostu na pewnej niezamieszkałej planecie rozbija się grupka kosmonautów i muszą jak najszybciej zbudować sobie schronienie, zapewnić sobie źródło żywności, obronić się przed dzikimi zwierzętami, czy też przed atakami bandytów.
No i po prostu budują bazę, zwiększa się popularność tej małej kolonii, dokonują oni handlu, wynajmują technologię, no i tak dalej, i tak dalej. No jest to dość ciekawy, mały tytuł. No, rozważam także Mount and Blade, no i myślę, że większość z Was doskonale zna ten tytuł. A więc kombinacja gry zręcznościowej i RPG, w której to jeżdżąc konno po średniowiecznym świecie zdobywamy coraz to lepszy ekwipunek i budujemy armię. No, myślałem także o serii z gry Terraria. No wiem, że pełno tego jest na YouTube, ale bardzo lubię tą grę, a przy dość intensywnym montażu i szybkim tempie, jakie można znaleźć w moich filmikach, no myślę, że byłaby to potencjalnie ciekawa seria. Kolejnym tytułem byłaby Cywilizacja 5. No i tutaj tak samo, dość mocna edycja i mnóstwo przycinania no mogłaby spowodować, że seria ta, która zwykle na innych kanałach trwa bardzo, bardzo długo, przy szybszym tempie mogłaby być dość ciekawa. I ostatnią grą, którą w tej chwili rozważam, jest matka strategii 4x, a więc Master of Orion 2. Czyli jest to taka cywilizacja osadzona w kosmosie. Odkrywamy obce rasy, prowadzimy z nimi dyplomację, wojny i budujemy nasze kosmiczne imperium. No także to tyle. Jeszcze raz chciałbym bardzo Wam podziękować za oglądanie. Mam nadzieję, że w przyszłości będziecie mieli jeszcze więcej powodów, aby pozostać na moim kanale i go oglądać. No i napiszcie, co myślicie o tych sugestiach co do potencjalnej trzeciej serii, którą bym rozpoczął. I być może macie też jakieś inne sugestie. Okej, także to tyle ode mnie.